Cześć, z tej strony Michał, a z tamtej strony A wy oglądacie kanał Metalurgia.
Piotr.
Dzisiejszy odcinek to odcinek w zasadzie taki wyjątkowy, niecodzienny, dyskusyjny, nieco podcastowy, a będziemy rozmawiać o pewnym twórcy, który już przestał tworzyć i z twórcy internetowym, YouTube'owym i z tym światem YouTube'owym, ze swoimi subskrybentami, fanami pożegnał się w dosyć oryginalny sposób. I myślę, że to też będzie trochę dla nas taki pretekst, żeby spojrzeć do wewnątrz, na nas, na naszą działalność, na to, jak funkcjonuje metalurgia, jak my w jej ramach działamy i spróbujemy sobie może odpowiedzieć na jakieś pytania, albo wyjdziemy stąd z ich jeszcze większą ilością. Zobaczymy. Ale o co chodzi?
Chodzi o wywiad przeprowadzony przez Jesse Lee na jego kanale z Finnem McKentym, którego możecie kojarzyć z kanału Punk Rock MBA, gdzie opowiadał o zespołach przede wszystkim rockowych, metalowych, hardkorowych. Zapuszczał się też na inne terytoria, ale przede wszystkim przyglądał się sylwetkom artystów, zastanawiał się nad tym, co w ich muzyce działało, co nie. Czasami robił to takim bardziej encyklopedycznym, przekrojowym formacie, czasami skupiał się na bardziej sensacjonalnych nagłówkach, nad tym, co może najbardziej przyciągnąć ich odbiorców. Zasłynął ze swojej czapki i z tego, że dość sarkastycznie zawsze zwracał się do swoich odbiorców. Tak przynajmniej ja go odbierałem. Nie byłem jego częstym widzem, zdarzało mi się oglądać. Właśnie, zacznijmy może od tego. Oglądałeś Finna, czy...
Ostatnio nie. Od dłuższego czasu nawet powiedziałbym, że nie. Treści, które zaczął produkować, nie do końca trafiały do tego, co zwykle konsumuję, jeśli chodzi o kanały muzyczne, o kanały w jakiś sposób komentujące muzykę. Oglądałem go nieco wcześniej, kiedy nagrywał bardziej rzeczy na temat różnych gatunków. Znałem, ale nie słuchałem za często.
No, Finn też nie został ze swoją widownią, bo w rzeczonym wywiadzie, właśnie tutaj przechodzę już do meritum, ogłosił, że tak naprawdę kończy działalność już definitywnie. Jakiś czas temu przestał wrzucać filmy, chyba we wrześniu tego roku. W czerwcu, lipcu zrezygnował ze streamowania, bo prowadził też działalność na Twitchu. No i w tym wywiadzie, który jest bardzo, bardzo dziwny i trochę ciekawy, trochę niekomfortowy do oglądania, Finn mówi, że przestał to robić, bo po prostu wyciągnął tyle kasy, ile potrzebował z gadania o muzyce a nie chcę tego więcej robić, bo życie jest krótkie i lepiej się skupić na tym, co go interesuje, bo muzyka nie interesuje go wcale, nigdy go nie interesowała i robił to tylko i wyłącznie dla pieniędzy.
Like, I don't really have any interest in music. So I was just doing it for the money and I hit my financial goals. And so there's really just no reason for me. Like, I don't have to keep doing it.
Mm-hmm.
So I'm not going to spend a bunch of, I'm not, you know, our time on this earth is limited. Like, don't spend it doing shit you don't have to <laughs> do if you don't want to, you know?
Yeah.
It's like, I made enough money from this. I don't have to keep making videos about System of a Down. So
Co jest dosyć ironicznym, chciałem powiedzieć zabawnym, ale nie wiem, czy to dobre słowo, podejściem jak na kanał, który ma w nazwie Punk Rock. Takie nieprzyjemne było oglądanie tego i miałem takie poczucie, że nie chciałbym tego człowieka spotkać, z nim rozmawiać, nie wierzyłbym w słowa, które on mi mówi, nie wierzyłbym w jego intencje i oglądając go czułem taki
Ja też miałem, jakby, wiesz, <laughs> ciekawe, że mówisz o tym niewierzeniu w intencje, bo ja też mam takie odczucie, ale nie dlatego nawet, że on powiedział, że wiesz, że robił to dla pieniędzy i że już wyciągnął z tego, ile mógł wyciągnąć, tylko raczej w sposób, w jaki to powiedział, bo dla mnie cały czas, czy gdy Finn bardziej shitpostowo wypowiadał się o fanach muzyki w swoich filmach, czy tutaj właśnie jak z takim ogromnym cynizmem mówił o właśnie robieniu kontentu w internecie, o muzyce.
zażenowanie.
Dla mnie cały czas dużym problemem jest to, że za każdym razem on to podaje z takim tonem, z takim delivery, że może powiedzieć, wiesz, to jest tylko taki żart, to jest taki sarkazm, to jest taki humor i dla mnie
No ja czekałem cały czas na takie podsumowanie, just the prank, nie wiem, że on gdzieś zaraz wstawi jakąś informację. Wiecie co, ja was tutaj trollowałem, tak naprawdę nie no, kocham muzykę. Jaki byłby sens prowadzenia kanału przez 6 lat, nagrywania po kilka materiałów w tygodniu, w miesiącu, gdybym tego nie lubił?
tak, a tak się chyba nie stanie, w sensie wydaje mi się, że po tym jak ten wywiad został odebrany, to szanse na jakikolwiek powrót do robienia przez niego nie tylko kontentu w internecie o muzyce, ale w ogóle kontentu będą dla niego już niemożliwe. Jeśli on się faktycznie skupi, tak jak mówił w tym wywiadzie, na biznesie, na działaniu na LinkedInie, na marketingu, który wydaje się być jego prawdziwą pasją, to jasne, ale funkcjonowanie jako publiczna persona w internecie wydaje mi się, że na tę chwilę dla niego już będzie niemożliwe albo przynajmniej bardzo trudne przez jakiś czas, bo ludzie po prostu z czystej złośliwości albo z potrzeby jakiegoś tutaj wywarcia na nim zemsty. Myślę, że po prostu <laughs> będą za nim chodzić i jeśli zacznie jakiekolwiek inne przedsięwzięcie, to będą mu po prostu smrodzić, nie? No zresztą sam o tym mówi. Niemniej dla mnie właśnie ten sarkazm, który próbuje przykryć cynizm albo właśnie stanowi jego taki, nie wiem, troszkę uzasadnienie dla tego cynizmu, jest tutaj tak naprawdę bardzo tchórzowski. To, że on cały czas porusza się na tej granicy, może troluje, może nie i to nie jest to branie słuchacza pod włos, to jest po prostu zasłanianie się tutaj takim parawanem, który może powiedzieć, w każdej chwili chciałbym móc wyciągnąć wygodnie kartę pułapkę i powiedzieć, że tak naprawdę nie miałem na myśli tego, co powiedziałem, a miałem. I to mnie chyba tak bardzo zniesmaczyło. Ale mimo wszystko, <laughs> mimo tego, tych jego intencji, które mogły być nawet nieszczere, w tym wywiadzie, wiesz, pada parę jednak takich ciekawych stwierdzeń, gdy on zaczyna mówić o takiej marketingowej stronie muzycznego YouTube'a, takich stwierdzeń, z którymi, szczerze mówiąc, trudno jest polemizować. Tam jest bardzo dużo złych take'ów, na przykład o koncertach, ale nie dlatego, że to, że koncerty są jedyną formą monetyzowania muzyki, jest dobre, tylko dlatego, że on myśli o tym, jakby pobudki są zupełnie inne i to, jak on dochodzi do tego wniosku, też jest takie trochę straszno okropne.
I know in the rock world, like literally the fucking only thing they care about is live events, like live ticket sales.
Mm-hmm.
That is the only thing rock people care about. The end.
Yeah.
Like nothing, everything else is bullshit to them other than live ticket sales.
Nie wiem, czy miałeś tak, że jak słuchałeś tego, wiesz, że on mówi o tym, w jaki sposób trzeba konstruować, no nie wiem, nawet tematy odcinków, po co sięgać, to w tym jest jednak trochę prawdy, że nie do końca ty jako twórca też możesz wybrać, co pokazujesz swojej publiczności, jeśli chcesz, żeby to miało jakiś tam, wiesz, szerszy, że odnosiło jakikolwiek sukces tak naprawdę, nie?
Czy ścieżek jest kilka, można być konsekwentnym w tym, co się robi i konsekwentnie przedstawiać pewną jakość i nawet prezentując zespoły na tym muzycznym YouTubie, mówiąc o zespołach czy o tematach, które nie są może do końca chodliwe i nie trafią do większości, można sobie wyrobić jednak skrobnąć sobie wystarczająco tej rzepki i mieć w jakiś sposób już stałą publikę, która w pewnym momencie powoli zacznie wyhamowywać i będzie ich coraz mniej nowych osób, ale będzie się miało solidną tą bazę obserwujących widzów, fanów, a z drugiej strony można też iść w bardziej takie tematy clickbaitowe. No i to jest lepszy sposób, żeby rozwinąć się szybko, żeby trafić do większej grupy osób szybciej, żeby wyświetlenia były już od początku większe niż jakby się próbowało, szukało swojej niszy. Zależy, co kto chce osiągnąć, nie? Można to robić w różny sposób. No Finn, jak zresztą powiedział też, do czego się przyznał, no miał na celu tylko zarabianie. Zresztą też wydaje mi się dziwne, ile można zarobić na takim kanale, gdzie masz 600 tysięcy subskrypcji. Trochę to takie...
Wiesz, ta finansowa w ogóle strona Punk Rock MBA jest dosyć ciekawa, bo jeśli na tym zarabiał, to dlaczego przestał na tym zarabiać? Czy pojawiło mu się faktycznie tyle ciekawszych możliwości, tyle lepszych możliwości niż posiadanie kanału YouTube na 700 tysięcy subów jednak, nie?
No tak, no chcę rozwijać profile ludzi na LinkedInie. To jest... Serio?
No ale wiesz, zależy, z jaką motywacją do tego podchodzisz.
To...
Jeśli jego motywacja to są pieniądze, albo jeśli jego motywacja to jest networking, no to LinkedIn jest no spoko miejscem, bo on tam mówił też o marketowaniu tych SaaS-ów, tak?
No są.
Różnych tam rozwiązań software'owych dla działalności gospodarczych.
Co można osiągnąć, mówiąc do tych osób, które go przez te lata obserwowały, mówiąc, wiecie co, ja was oszukałem, ja tego nie robiłem, dlatego że chciałem to robić dla was, nie robiłem to dla moich widzów, robiłem to dla pieniędzy. Co na tym można zyskać, paląc za sobą mosty?
Tak, to z marketingowego punktu widzenia też jest takie, wiesz, bardzo, bardzo zastanawiające. Nie wiem, czy to nie wyglądało tak, że on po prostu już się znudził, nie miał ochoty tego robić, bo umówmy się, jeśli w ogóle postanawiasz zarabiać na życie i stworzyć z tego tylko i wyłącznie źródło twojego zarobku, nie źródło twojego zainteresowania, ale coś, co robisz tylko i wyłącznie, żeby zrobić hajs, coś, co wymaga takiego zaangażowania jak muzyka, coś jest, to nie jest, wiesz, prowadzenie blogów i optymalizacji, to nie jest optymalizacja stron pod, nie wiem, sprzedaż okien na przykład, nie? Albo czegoś takiego. Tutaj wchodzisz cały czas w interakcję z ludźmi, którzy są bardzo zaangażowani w ten temat i jakby
A on, jak mówił, już nie był, był jedynie tak powierzchownie czytając ludziom Wikipedię.
No to wygląda jak piekło, które on sam sobie zbudował, szczerze mówiąc. Ja wiem, że robienie kontentu o muzyce, nawet jak muzyka jest swoją ogromną pasją, sam to też pewnie wiesz, jest bardzo wypalające. Potrafi być momentami strasznie ciężkie, jeśli chcesz utrzymać jakąś regularność, jeśli zależy ci też na mówieniu o tym, co faktycznie ciebie interesuje i potem wrzucasz taki film na nasz kanał nawet, tak? I widzisz, że on się klika dużo gorzej niż właśnie jakieś takie, no może nie super clickbaitowe rzeczy, ale takie, które mają większy potencjał, nie wiem.
To nawet nie chodzi o to, że się nie klika, nie? Tylko że na przykład jest temat, który bardzo ci jara i masz wrażenie, że tutaj znajdą się ludzie, którzy będą chcieli się jakoś wymienić doświadczeniami na temat tego i tego albumu, a potem się okazuje, że naprawdę ludzi to nie jara i po to to robimy. Ja nie mogę mówić za ciebie, ale ja to robię, żeby dzielić się tym, do czego mam zajawkę, co mnie interesuje, co chcę słuchać. Dlatego też mówię mniej o metalu, bo mniej metalu słucham. W każdym razie dziwnie mi się to, wracając do Punk Rock MBA, to oglądało. Wpadłem też sam w tą pułapkę myślenia, że jeśli ktoś coś nagrywa, jest tym twórcą, to robi to z jakiejś pasji. Może to jest pokłosie tego myślenia, które było bardziej obecne jeszcze tych 10 lat temu, kiedy na tym nie dało się aż tak zarobić, kiedy to było czy trudniejsze, czy łatwiejsze, możliwości było dużo mniej. A teraz możesz mieć sponsorów, możesz nagrywać dla większego grona ludzi. No YouTube jest najchętniej odwiedzaną jednak platformą społecznościową ze wszystkich. Najdłużej się tam na nim zostaje, co nie jest wcale oczywiste, bo nie jest często traktowany jako platforma społecznościowa.
No to jest bardzo specyficzna platforma społecznościowa, tam przepływ jest tylko w jedną stronę tych relacji społecznych. Niemniej, wiesz, może to też jest kwestia tego, że nasz przypadek metalurgii i przypadek Finna i Punk Rock MBA są tak naprawdę zupełnie odwrotnymi przypadkami, bo Finn już od wczesnych lat 2000, czy tam nawet końcówki 90. działał jako marketer i to jest jego jakby główna ścieżka zawodowa, to jest to, w czym on się kształcił, w czym zdobywał szlify i zakładając, że to, co mówi w tym wywiadzie, jest szczere, prawdziwe, to dla niego właśnie wzięcie się za YouTube'a było projektem takim marketingowym. Znalazł niszę, bo on mówi o tym, że wziął się za tego YouTube'a muzycznego, bo jest duża pula nostalgicznie, o dużym nostalgicznym potencjale, duża pula tych zespołów, o których nikt nie mówi na YouTubie, więc zaczął o nich mówić, tak? O tych wszystkich rzeczach właśnie o muzyce rockowej do roku 2007. I starał się do tego podejść jak do projektu marketingowego i po prostu wyciągnąć z tego ile się da. I trzeba powiedzieć wprost, udało mu się to, bo jego kanał odniósł duży sukces. My natomiast mam wrażenie, że przechodzimy zupełnie odwrotną ścieżkę, bo my tutaj dla widzów, nie wiem, czy jak coś to się wytnie, ale myślę, że nie będzie zdradzenia jakiejś dużej tajemnicy, jeśli powiem, że i ja, i Michał tak obaj pracujemy w jakiś sposób w marketingu, jesteśmy z tym związani. Z tym, że w naszym przypadku mam wrażenie, że <laughs> no właśnie my najpierw zaczęliśmy robić kanał o muzyce. Najpierw była muzyka, w ogóle audycja radiowa, potem zaczęliśmy robić rzeczy w internecie, eksperymentować z różnymi platformami w tych mediach społecznościowych i my uczyliśmy się marketingu, robiąc content, który robiliśmy z pasji, który robimy cały czas, dlatego że mamy na to ochotę, dlatego że nas to interesuje. Więc może dlatego to twoje myślenie jest takie, że ej, jak można w ogóle tak cynicznie do tego podchodzić, a tak naprawdę to nie ma co tam się łudzić.
Mhm. Trudno jest mi sobie wyobrazić przekształcenie takiego zajęcia w pracę, jeśli nie jest się takim człowiekiem jak, nie wiem, Fantano. Czytanie Wikipedii jaką ma wartość? Jeśli ubierasz swoją opinię w to, co można było wyczytać w internecie, no to jest
Plagiat, to jest po prostu plagiat, robienie plagiatu.
plagiat po prostu. No.
Zgadzam się, z drugiej strony takie formy nie tylko na muzycznym YouTubie są popularne. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że ludzie wolą po prostu konsumować te treści jako wideo, czy są tak leniwi, że nie chce im się w ogóle zapoznawać z tymi treściami. Może to jest problem jakiś w ogóle też z wiedzą ogólną, ale przecież wiesz, no masz mnóstwo też wideo esejów tak zwanych, które tak naprawdę 2 godziny poświęcają na to, żeby opisać ci fabułę słowo po słowie, co się tam dzieje. Nie kuszą się o żadną analizę, o żadne umieszczenie tego dzieła w kontekście historycznym, kulturowym, nie? Nie ma tam pochylenia się nad językiem filmu, nic, po prostu to jest streszczenie, nie? I tutaj on też tak naprawdę streszcza tę biografię, więc można więc powiedzieć, że kwestią czasu tylko było, aż ktoś taki jak on się pojawi w tej niszy, nie? I ja widzę, że nawet na polskim YouTubie pojawia się taki content, w sensie polskim YouTubie muzycznym, polskim YouTubie metalowym, pojawia się content, który jest nastawiony tylko i wyłącznie na to, żeby zgromadzić te wyświetlenia i podbić trochę kanał. I nie chcę tutaj przypisywać tylko i wyłącznie cynizmu tym twórcom, bo rozumiem, że oni też wrzucają treści, na których im tam czasem zależy i siłą rzeczy, żeby te treści, na których im zależy, się klikały, no to muszą jakby flow tego kanału tak generować takimi gównomateriałami.
Nie wiem, może to tak mnie oburzyło, no bo mimo że McKenty'ego nie oglądałem, to postrzegałem go i tak za kogoś, kto robi to, co robi, bo ma jakąś pasję. Po prostu, nie wiem, poczułem się oszukany jako też osoba, która kiedyś jakieś jego materiały zobaczyła, nie wiem, go cytowała. Poczułem się trochę wstecznie zażenowany i wstecznie oszukany, patrząc na siebie jako człowieka, który, nie wiem, oglądał jakieś tam jego przemyślenia na temat sceny hardkorowej i gdzieś tam jakoś brałem jego opinię za ważną w tym dyskursie.
No tak, on miał faktycznie taką manierę: siadaj synu, ja ci wyjaśnię. I jak to ktoś napisał w komentarzu pod tym wywiadem, okazało się, że ten przytyk o tym, że jednocześnie jest elitystą i pozerem, <laughs> okazał się być prawdziwy. Ale wiesz, ja też od niego przebija jakieś takie zgorzknienie, jakaś taka pretensja do tego, że to musiał robić wręcz i się zastanawiam, na ile, wiesz, można brać wszystko też w 100% z wiarygodności, wiesz, czy można go traktować bardzo wiarygodnie, nie? Czy jak kłamca ci się przyznał, że jest kłamcą, to teraz będziesz wszystko, co powie, traktował poważnie, nie? A czy powinieneś się źle czuć? No, nie wiem, no. Tego dobrze jest, wiesz, patrzeć na bezpośrednie źródła. Ja też na pewno nieraz zdarzyło mi się powołać na jakiegoś twórcę i zawierzyć temu twórcy, a może nie przyłożyć takiej uwagi do sprawdzenia, czy temu twórcy faktycznie warto wierzyć takiej uwagi, jaką należało. To jest lekcja na przyszłość na pewno, ale też, wiesz, mieć do siebie pretensje, że wierzyłeś w czyjeś dobre intencje, że wierzyłeś, że jak ktoś ma dużą platformę, to z niej korzysta, żeby robić dobre rzeczy z zajawką, to czy to jest powód, żeby mieć do siebie pretensje? No chyba nie.
Zasada ograniczonego zaufania w przypadku materiałów z internetu powinna funkcjonować zawsze. I się własne zdanie też na temat tematów różnych, nie tylko muzycznych, powinno mieć, więc wy też dajcie znać, jaką macie opinię na temat Finna McKenty'ego, jakie macie zdanie na temat youtubera, który nagrywa materiały o System of a Down, a nigdy nie usłyszał nawet jednego utworu, jak twierdzi.
To już jest, wiesz, takie no właśnie,
Nigdy nie usłyszał Chop Suey.
no nie da się, po prostu się nie da przez osmozę kulturową tego, zatyka uszy za każdym razem.
Zatykał uszy. Mhm.
Jak słyszał wake up, to po prostu oczy mu się zamykały.
Miał taki trigger dla narkolepsji.
Dla nas to był trigger, bo sami jesteśmy, dla mnie zwłaszcza, bo jesteśmy tutaj i ja nie wiem, ja bym chciał wierzyć w dobre intencje ludzi zawsze, zwłaszcza tych, którzy w jakiś sposób dzielą, z którymi ja dzielę jakieś pasje, zainteresowania. Potem jak się okazuje, że ktoś, kto dzieli te same pasje i zainteresowania, co ja, jest oszustem, to przykro.
Przykre. Nie mamy chyba dla was jakichś pozytywnych refleksji na koniec, ale jeśli wytrwaliście do końca, to dziękujemy. Co? I napiszcie jakiś komentarz, nie powiemy wam jaki. Powiedzcie po prostu coś, co chcielibyście nam przekazać, bo mimo wszystko odnośnie tych wyświetleń i jakiegoś tam feedbacku tak naprawdę, już chuj w te cyferki, ale dostać jakikolwiek feedback pod filmem, który robicie na temat, który was interesuje, to jest coś bardzo, bardzo miłego.
Coś od siebie. Zawsze.
Tak. I dziękujemy też naszym wspaniałym patronom, od których dostajemy właśnie feedback, że to, co robimy, jest fajne i nie musimy dokładnie do tego dokładać nic oprócz roboczo godzin. Od nas to wszystko. Cześć.
Cześć.